Czaruś, czaruś. A gdzie on jest? A. Dobra. Tam w oddali, jak Państwo widzą, stoi bocian Karol. Tak został nazwany. Tam on tak oddzielnie od nich stoi, bo jeszcze się chyba dobrze nie zaklimatyzował. Dzisiaj został po prostu tu wypuszczony na wybieg, bo to jest piękny dorosły bocian, bardzo ciężki. Trafił z Tomaszowa Lubelskiego. I no jest bardzo piękny, ładny, no nic mu nie jest. On siedział w pomieszczeniu, był odżywiany przez pracowników gminy. No i to stwierdziłem, że ja nie mam co go trzymać w pomieszczeniu i go po prostu wypuszczę, w związku z czym no po prostu wypuściłem go po 2 dniach. No i sobie stoi, tylko zanim on tak załapie, o co w tym wszystkim chodzi, że trzeba tu do woliery, do wiaty wejść, do, jak to się nazywa, do tego, że tu jest żarcie, to jeszcze trochę minie, ale z czasem się zaklimatyzuje. Oj kurczę. Tam są buraki. Będziesz jadł, nie będziesz. Dobra. Czaruś. Także on przed wyjściem na wolierę, on przed wyjściem na wybieg dostał jedzenie, bo tak się obawiałem, że zanim on tu zajarzy, o co to chodzi, że tu jest karmienie i tak dalej, to minie trochę. Dlatego też został odżywiony i no i miejmy nadzieję, że będzie przychodził tu. No, łatwiej było, jakby nie było śniegu. O. Czaruś pięknie korzysta z wiaderka z wodą. Bałem się, że nie będzie chciał, bo bociany tak różnie reagują na takie nowe rzeczy.
No ale jakoś się z tym wiadrem tego zapoznał. Ja je później przyniosę dla tych, żeby też sobie mogły pić. Bo dlatego też trzeba było inny sposób pobrać. O Jezu, jeszcze jeden tam. Co mu zrobić? Może przyjdzie tu? A filmik z wypuszczania Karola będzie. Jeszcze dzisiaj drugi bocian, trzeci tu także dotarł. A Karuś pięknie pije z pojemnika, także to jest najważniejsze. Nie. Bociany też dostały drugą warstwę siana. To wczoraj ja nie wiem, bo ten monitoring to wczoraj tak działał i nie działał, ale chyba jeszcze, a może wtedy jeszcze był. Też mają taką grubą warstwę siana. A może to było przedwczoraj. No. O. No i co? No i też tak. On jest dzisiaj za bardzo zestresowany i ja nie będę się mu w ten stres wpisywał, bo nie ma sensu.
Drugi też nie zjadł, ale to jest, no, to jest tam Jasmina, no Jasmina pewnie. Też jeszcze nie wie, o co chodzi, ale to jest normalne. Tak jest od 5 lat, od 6, no jako środek. To zawsze jest tak, że ten nowy, zanim się zaklimatyzuje, to mija trochę czasu. Ale jak się krótko przy tyłku zrobi i zacznie być głodna, to zje. Została najedzona rano, więc teraz to nie była zmuszona do tego, żeby tu jeść. Nie stało, nie było widać, bo staram się, żeby było pod dachem. Odwykłem, dzień nie było kamery, a ja odwykłem od mówienia do Państwa, także teraz przynajmniej możemy się nagadać, napisać i tak dalej. Chodź no. Chodź tak. I do jutra.